Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ze słonecznej Tarify, Hiszpania, południe, pozdrawiam, grudzień. Chciałbym dzisiaj trochę powiedzieć na temat <clears throat> różnych zawodów, jakie ludzie wykonują w drodze i których ja spotkałem. Bo to są bardzo ciekawe rzeczy, <clears throat> bo niektórzy mówią, że na podróżowanie to trzeba mieć pieniądze i tak dalej, ale są też rzeczy, które można robić w drodze i ludzie je robią. Tutaj właśnie mijamy w tej chwili ten kolorowy autobusik. To jest mobilne studio tatuażu. Mają tam fotel, maszynki i po prostu robią cały czas tatuaż. Jeżeli ktoś potrzebuje, a dużo osób tutaj jest w tych vanach, to bez problemu może to zrobić. To jest jedna rzecz. Drugi temat, który też dosyć często spotykam w czasie podróży, to są ludzie, i to chyba najbardziej takie oczywiste, wydawałoby się, no to są wszyscy, którzy zajmują się różnego rodzaju informatyką, <clears throat> czyli na przykład prowadzą własne sklepy internetowe, albo pracują zdalnie, albo mają agencje internetowe, albo robią reklamy i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym tematem, który bardzo często spotykam, chyba nawet na równi z pracami informatycznymi, to są kwestie związane z nieruchomościami. I tutaj różnie bywa. To znaczy niektórzy mają własne jakieś nieruchomości i je wynajmują, a niektórzy robią to zdalnie dla innych, zarządzają tymi nieruchomościami. Znam też i pozdrawiam parę, która ma własną aplikację, własny system do zarządzania nieruchomościami i inne osoby, które mają nieruchomości, po prostu korzystają z ich usług. Kolejnym takim już mniej oczywistym tematem, ale bardzo ciekawym i też pozdrawiam, to jest para, którą znam, która zdalnie organizuje wesela. Oni przez cały rok, jak są w podróży, organizują wesela, ustawiają terminy, restauracje i tak dalej. No a potem wpadają do Polski już tylko na 2-3 miesiące i doglądają na bieżąco już wszystkiego. To jest bardzo, bardzo też fajny i ciekawy temat. Zobaczcie, jaki tutaj kolejny ekstra samochodzik podjechał, przerobiony autokar.
Taki niski, co się rzadko zdarza, ale naprawdę fajny. Kolejną grupą ludzi, którą też spotykam, to są właściciele właśnie firm i prowadzą je zdalnie. Na przykład własne gabinety kosmetyczne, hurtownie, firmy związane z różnymi branżami, małe i duże, po 2 pracowników, ale i po 100, gdzie już są struktury porobione, zarządy i tak dalej, więc osoby po prostu zarządzają tym zdalnie. W zależności oczywiście od organizacji, no to na różnym etapie. Im większa taka firma, to zapewniam Was, to jest bardziej skomplikowane niż jak jest 2-3 osoby. To kwestia tylko i wyłącznie tego, żeby gdzieś tam w głowie sobie poustawiać, czy się chce to robić, czy się nie chce. Bardzo dużo osób mówi, że się nie da pracować, albo że mój zawód to jest nie do wykonania zdalnie, no ale w pandemii wszystko dało się robić zdalnie. Także, no może poza drobnymi wyjątkami, oczywiście zawsze są, to większość rzeczy da się robić zdalnie. Kolejnym takim już indywidualnym tematem, który gdzieś tam po drodze też spotkałem, to jeden mój znajomy, który właśnie prowadzi razem ze swoją małżonką gabinety psychoterapii zdalnie, no i jednocześnie też robią psychoterapię. Gabinety są w Warszawie, oni są w Hiszpanii. Obecnie kilka miesięcy trenują, sprawdzają różne rozwiązania, jak to dopasować tak, żeby dalej dało się to fajnie prowadzić. Kiedyś też spotkałem, i to była najbardziej taka kolorowa sytuacja, pewnego młodego Niemca z Bundeswehry, który, znaczy po Bundeswehrze, który tutaj niedaleko w Conil sobie stał w kamperze własnoręcznie zrobionym. I ów Niemiec mówił, że to jest najpiękniejsza rzecz, jaką on w życiu robi, bo wojsko to była tragedia. I jedyne, co potrzebuje, to 300-400 euro miesięcznie. Ze względu na to, że chłopak nie miał kasy za dużo, nie wiedział, co ma zrobić, chodził sobie po plaży. No i w końcu wymyślił, że on będzie robił biżuterię z kamieni, które spotka, które znajdzie. No i chodził i szukał tych ładnych, kolorowych, małych kamyczków, muszelek, które tam sobie nazbierał. Poszedł do Chińczyka, tutaj do takich sklepów multi, kupił żyłki, druciki, inne wszystkie akcesoria, które były potrzebne. Na YouTubie naoglądał się tutoriali, jak to zrobić i co? I zaczął je robić. Ale takich osób, co robią, jest bardzo dużo, które robią różnego rodzaju rękodzieło i mają kampery pełne tego rękodzieła. Osoba, którą pozdrawiam najmocniej w tym wypadku, dobrze wie, o kim mowa. Piękne rękodzieło szydełkowe.
A on jako jedyny praktycznie no, nie miał własnego sklepu internetowego, nie miał nic. To co zrobił? Wystawił stoliczek, tak jak kiedyś w Polsce wystawiali ludzie stoliczki turystyczne na ulicach, na bazarach, to on wystawił taki stoliczek przed własnego kampera, zrobił wystawę i zaczął sprzedawać te kamienie pozawijane w druciki fajnie, na różnych rzemykach i po prostu zaczął je sprzedawać. No i ludzie podchodzili i kupowali. Także od wielkich firm, dużych, 70 osób albo i więcej, nawet jedna była 120 osób, właściciele tutaj spotkałem, do właśnie sprzedawania kamyków po drodze i można mnóstwo tych zawodów wykonywać. To nie jest tak, że to trzeba mieć dużo pieniędzy albo nie daj Boże, albo inaczej, że trzeba mieć dużo pieniędzy albo jakieś inne, nie wiem, nieruchomości i tak dalej. Pomysłów jest milion. Ja tu przedstawiłem tylko kilka z nich, ale da się. I można wtedy podróżować. Nie wymaga to dużo pieniędzy. Podróżowanie jest tańsze niż siedzenie w domu. Jeżeli stać cię na siedzenie w domu w Polsce, to stać cię na to, żeby jeździć po całym świecie już w tej chwili. Może kiedyś, 20 lat temu, to nie. Jednak ten świat był wtedy dla nas dużo droższy, ale już od kilkunastu lat to jest tak samo. Więc nie ma powodu, żebyś siedział w domu i wymyślał, że twój zawód jest nie do zmiany. No, oczywiście mówię tutaj pod warunkiem, że chcesz podróżować, bo jak nie chcesz, a chcesz pracować, to to już jest kompletnie inna bajka. Ale jeżeli chcesz podróżować, no to nie wymyślaj przeszkód, tylko albo zmień pracę, firmę, jeżeli nie chcesz, jeżeli twoja firma ci na to nie pozwala, albo jak ów Niemiec zacznij zawijać kamyki i je sprzedawać. Można robić naprawdę różne rzeczy i widziałem mnóstwo różnych rzeczy. Nie będę teraz o wszystkim tutaj opowiadał, nie o to chodzi. Dajcie znać, jak Wam się podobało, czy macie jakieś przeszkody w pracy zdalnej, czy Wasz zawód da się zrobić zdalnie. Chociaż ostatnio <laughs> jeden pan mnie trochę zaskoczył. W każdym bądź razie ja jestem wielkim entuzjastą biznesu w pracy zdalnej. Mam nadzieję, że ten filmik trochę Was zainspirował. Wejdźcie do nas do sklepu, zobaczcie, jakie mamy fajne e-booki. Zostawcie komentarz, lajka, jakąś subskrypcję. Przekażcie dalej ten filmik i do zobaczenia. Pozdrawiam ze słonecznej Hiszpanii. Cześć!